Wielkorządca tego kraju Warty, Gauleiter Artur Greiser, pochodzący zresztą, on się urodził w Wielkopolsce, grubo oczywiście przed II wojną światową, on stwierdził, że ten pomnik to jest pomnik, cytuję dosłownie, polskiej nienawiści i dlatego musi zostać zniszczony i zniszczenie tego pomnika to jest jeden z pierwszych aktów niemieckiej okupacji w Poznaniu.
Niemieckiej sprawiedliwości by chciało się rzec, bo to rzeczywiście trzeba traktować właśnie w takich kategoriach niemieckiej zemsty. Za to, że Polacy zlikwidowali pomnik Bismarcka, Niemcy zemścili się na pomniku Jezusa Chrystusa.
Główne uderzenie szło na dominujący nad Wartą Kościół katolicki i pracujące w nim polskie duchowieństwo. Jednak wzorcowość kraju Warty oznaczała, że realizowana tam przez władze niemieckie w latach 1939-1945 polityka przybierała coraz wyraźniejszy cel nie tyle dekatolizacji, co dechrystianizacji tej ziemi. Dechrystianizacja miała dotknąć również przestrzeni publicznej. Temu celowi służyło nie tylko masowe zamykanie kościołów katolickich. Z 441 świątyń archidiecezji poznańskiej dla Polaków udostępniono tylko 30, a dla Niemców 15. W pierwszej kolejności niszczono symbole polskiej nienawiści, jak pomnik Sacratissimi Cordi w centrum Poznania, ale również przydrożne krucyfiksy czy kapliczki. Bardzo wymowna jest reakcja Artura Greisera na dochodzące do niego skargi z powodu tego antychrześcijańskiego ikonoklazmu. Szef niemieckich władz okupacyjnych oraz przywódca NSDAP we wcielonej do Niemiec Wielkopolsce wyjaśniał: Führer nie przysłał mnie tu, żebym z pomocą władz państwowych chronił pożółkłe obrazy świętych, ale żebym uczynił z tej ziemi kraj przyszłości dla narodu niemieckiego. A te staroświeckie pomniki temu przeszkadzają. Sama ich obecność jest policzkiem dla niemieckiej ludności. Fragment książki Grzegorza Kucharczyka Chrystianitas między Niemcami i Rosją.
W 1932 roku w centrum Poznania został odsłonięty w obliczu tysięcy ludzi przybyłych nie tylko z Wielkopolski pomnik wdzięczności Najświętszemu Sercu Jezusowemu za odzyskanie niepodległości. W skrócie monument ten jest nazywany Sacratissimi Cordi w formie łuku triumfalnego, w którego centrum stoi postać Jezusa Chrystusa z zaakcentowanym Najświętszym Sercem. Organizatorzy i pomysłodawcy postawienia tego monumentu od początku podkreślali dwa motywy. Motyw wdzięczności Opatrzności Bożej za odzyskaną wolność, ale także zamanifestowania tutaj polskości, ponieważ miejsce, w którym ten monument stanął, było szczególne. Ono było, można powiedzieć, patrząc na perspektywę miasta Poznania, otoczone starymi pruskimi budowlami, które miały demonstrować, że to miasto jest zawsze niemieckie.
Powiedziałbym więcej. To miejsce, na tym miejscu stał przedtem pomnik Ottona von Bismarcka, jednego z największych niemieckich polakożerców, którego kojarzymy z germanizacją, prześladowaniem polskości, prześladowaniem również Kościoła katolickiego na tych terenach w Wielkopolsce. To był taki element, ta zamiana to był pewien element pewnej sprawiedliwości dziejowej i takie przypieczętowanie, że tu jesteśmy w Poznaniu my, Polacy, a nie Niemcy. Zresztą ja czytałem, że ta figura Chrystusa, a to była wielka figura, ona miała około 4 metrów, a sam ten łuk triumfalny miał 12,5 metrów. No, moją uwagę zwróciło to, że ten pomnik Bismarcka został przetopiony i z Bismarcka zrobiono pomnik Chrystusa.
Tak było. Bismarck został, ten monument został zniszczony w pierwszych dniach Powstania Wielkopolskiego, ale materiał się nie zmarnował. Został spożytkowany i w 1932 roku ten monument wdzięczności za odzyskaną niepodległość został odsłonięty. 7 lat później, kiedy Niemcy weszli do Wielkopolski, kiedy utworzono z Wielkopolski tak zwany kraj Warty, wielkorządca tego kraju Warty, Gauleiter Arthur Greiser, pochodzący zresztą, się urodził w Wielkopolsce, Grubo oczywiście przed II wojną światową. On stwierdził, że ten pomnik to jest pomnik, cytuję dosłownie, polskiej nienawiści i dlatego musi zostać zniszczony i zniszczenie tego pomnika to jest jeden z pierwszych aktów niemieckiej okupacji w Poznaniu.
Niemieckiej sprawiedliwości by chciało się rzec, bo to rzeczywiście trzeba traktować właśnie w takich kategoriach niemieckiej zemsty. Za to, że Polacy zlikwidowali pomnik Bismarcka, Niemcy zemścili się na pomniku Jezusa Chrystusa i tę figurę Jezusa Chrystusa po prostu zniszczyli. Polscy robotnicy zachowali tylko dwa palce tej figury, które znajdują się w Muzeum Archidiecezjalnym w Poznaniu.
Tak, figura, jak była niszczona, ona została tak powalona, że na wysokości kolan ten monument został wywleczony z całego tego otoczenia i był wleczony tak demonstracyjnie przez główne ulice Poznania, no jako, nie wiadomo, pochód triumfalny nowych władców tej ziemi, którzy od początku także, mówiąc językiem Greisera, chcieli z Wielkopolski uczynić tak zwany wzorcowy okręg Rzeszy.
My musimy wspomnieć o tym, że tym głównym wykonawcą rozkazu Greisera był jego syn, Eckhart. To on nadzorował zniszczenie tego pomnika. No i mówi się, poznaniacy mówią, że spotkała go kara boska.
Tak, Eckhart był jedynym synem Greisera, który krótko po tej dowodzeniu zniszczeniem pomnika Sacratissimi Cordi w Poznaniu zginął w wypadku samochodowym na jednym z niestrzeżonych przejazdów kolejowych w Wielkopolsce. Podobno, kiedy wyciągano go z tego zmasakrowanego auta, jego nogi były odcięte przez przejeżdżający wagon mniej więcej na wysokości kolan. Zapamiętano ten szczegół w związku z tym, jak wyglądała destrukcja pomnika Sacratissimi Cordi jesienią 1939 roku, która była takim otwarciem też polityki dechrystianizacyjnej, tak trzeba powiedzieć, gdy chodzi o politykę Greisera w Wielkopolsce.
Tak, bo powiedzmy, że nie tylko o zemstę chodziło. Katolicyzm, chrześcijaństwo było, a szczególnie polski katolicyzm, polskie chrześcijaństwo było nie do pogodzenia z ideologią hitlerowską, ideologią nazistowską, z programem Hitlera i Niemcy, wchodząc tutaj na to terytorium, od razu zajęli się nie tylko fizyczną likwidacją polskiego duchowieństwa. Tutaj w Wielkopolsce wymordowali około 240 kapłanów, ale ich uwaga skupiła się właśnie nie tylko na pomnikach, ale przede wszystkim na kościołach.
Przypomnijmy jeden ważny fakt, mianowicie Wielkopolska, czyli tak zwany kraj Warty, wcielony po wrześniu 1939 roku bezpośrednio do Rzeszy, nie został objęty postanowieniami konkordatu, który Niemcy zawarły z Watykanem krótko po dojściu Hitlera do władzy w 1933 roku. Więc tutaj właściwie nie obowiązywały też te, no nawet na piśmie, gwarancje niezależności Kościoła, które obowiązywały w samych Niemczech. Greiser w 1942 roku opublikował w formie swojego dekretu no, prawo, które właściwie pozbawiało osobowości prawnej wszystkie związki wyznaniowe, w tym także Kościół katolicki w Wielkopolsce, który, uwaga, został nazwany w tym dokumencie jako, cytuję, Kościół rzymskokatolicki narodowości niemieckiej w kraju Warty.
Greiser, jedna z biografek tej postaci historycznej, nazwała go wzorcowym nazistą. Jaka była polityka wobec Kościoła, tak powiedzmy na konkrecie owego wzorcowego nazisty? Tu w Wielkopolsce pozostało otwartych, bo Greiser pierwsze co zrobił, pozamykał wszystkie kościoły i pozostawił otwartych tylko na całą Wielkopolskę, wyobraźmy to sobie, 15 kościołów. W Poznaniu były otwarte tylko dwa kościoły i one też nie były w pełni dostępne i księża tych parafii nie byli w pełni aktywni, bo tak naprawdę co było wolno w ramach kultu religijnego Polakom tutaj robić? Przyjść na mszę niedzielną, no pogrzeby to wiadomo, że mogli uczestniczyć w pogrzebach, no i pobierać sakramenty. I to jest wszystko. Kościół też, nawet tych kilkanaście kościołów w Wielkopolsce miało bardzo ograniczoną działalność.
Sakramenty tak, ale nie wszystkie, bo żeby Dostąpić sakramentu małżeństwa, też trzeba było mieć zezwolenie władz okupacyjnych, a to nie było proste, bo chodziło też o pozyskiwanie przecież niewolniczej siły roboczej do pracy w Niemczech. Zakazana była katecheza w języku polskim, była tylko dostępna w języku niemieckim. Systematycznie niszczono przydrożne kapliczki, krzyże. Greiser mówił, to jest bardzo ciekawe, że on tutaj przyszedł robić wzorcowy okręg Rzeszy, co oznacza, że tu będzie sieć autostrad, będzie nowocześnie, a niepotrzebne są nam tutaj jakieś pożółkłe obrazki święte. Führer ode mnie tego nie oczekuje. I on rzeczywiście tak postępował. Często nam się wydaje, że jak słyszymy, że katedry były zamieniane na magazyny, czy przechowywano tam materiały budowlane, to się kojarzy z władzą bolszewicką, z komunistami. Ale taki los pod rządami niemieckimi spotkał wielkie archikatedry w Wielkopolsce, w Poznaniu i w Gnieźnie.
No właśnie, bo Niemcy pierwsze co zrobili, to nie tylko, że te katedry zamknęli, ale no na przykład jedną z katedr oddano w pacht na jakiś czas Wehrmachtowi, potem Gestapo. Te katedry i kościoły były ogołacane z przedmiotów liturgicznych, z dzieł sztuki. No, te kościoły były skazane na zatracenie.
I przypomnijmy, wszystko to robił, albo wszystko to robili reprezentanci narodu, który określa się sam siebie jako Kulturvolk, jako naród pełen kultury. A przecież jeżeli mówimy o tych wielkich katedrach w Poznaniu i w Gnieźnie, już poza tym, że to były obiekty kultu, no to były obiekty sztuki sakralnej, to były zabytki o wielowiekowej historii i one były systematycznie dewastowane pod rządami niemieckimi. Zresztą sami Niemcy, sam Greiser wielokrotnie mówił, że docelowo przecież chodzi o wymazanie jakichkolwiek wspomnień o polskości na tych ziemiach, a katedry były właśnie wspomnieniem polskości.
Przypomnijmy jedną rzecz, w katedrze poznańskiej prawdopodobnie jest jedna z teorii głoszących, że tutaj został chrzczony pierwszy polski władca Mieszko I.
W archikatedrze poznańskiej spoczywają polscy pierwsi historyczni władcy Mieszko I i król, pierwszy król Polski Bolesław Chrobry, a w archikatedrze gnieźnieńskiej spoczywa relikwiarz świętego Wojciecha, pierwszego patrona Polski. No można powiedzieć językiem prymasa Wyszyńskiego, że tutaj w fundamentach tych katedr dotykamy także namacalnie początków historii Polski, państwa polskiego, Kościoła w Polsce i polskości jako takiej.
Która przez Niemców miała zostać wymazana, bo taki był plan tego wzorcowego nazisty, jakim był Arthur Greiser.